Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj sobie zagramy w Tomb Raider Legend Demake. Jest to custom, seria customowa na moim kanale. Niespodziewana, zobaczyłem, że jest. To postanowiłem sobie nagrać. <laughs> Nie wiem, kiedy będzie wrzucona, raczej to będzie ta seria w serii porannych, czyli o 10. Jeszcze nie mam pomysłu nawet, kiedy to wyjdzie, nic, ja po prostu to idę nagrywać i to wszystko. A więc uważajcie, pograłem sobie w sekundę na początku, nie zapisywałem niczego. Ale się chciałem pobawić samym, zobaczyć, jak czuć tę grę, jak to wygląda i jest zarąbiście. Powiem tylko tyle, że jestem zakochany. Dobra, a więc lecimy. To wygląda tak dobrze, że jeny. Naprawdę, na silnik Tomb Raidera 4 to wygląda zarąbiście. Aha, nie wspomniałem, że to jest Chapter 1. Link do tego wam zamieszczę w opisie. <laughs> Do tego customu. Oraz, czego jeszcze nie wspomniałem? Jeny.
Lara, as-tu trouvé de quoi faire du feu?
A, i jest po francusku głos w ogóle. <laughs> To jest ciekawe, że... Ale nie czepiam się tutaj niczego więcej.
Qu'y a-t-il, mère? Yes. Oh non!
Wow. Nie, to po prostu dobrze wygląda i to jest świetne.
Mère?
Myśl zgubiłem tam poprzednią, ale to trudne, lata później, no. To jest akurat fajne. Bardzo fajne. Developed by Delka, tu macie autorów tego. Tego. Wynalazku. Jeny. Based upon a game by Crystal Dynamics. Tak, wiadomo. No skoro legenda normalnie nie działała dobrze, no to chociaż może to zadziała dobrze.
Regardez-moi ça. Oh, c'est absolument génial.
Zarąbiście wyglądają jej łapki tutaj, kurde. Naprawdę zarąbiście wygląda. Typowa czwóreczkowa Lara. Ubranie z legendy standardowo. Tomb Raider Legend Demake. Jeny. I znak tego zapisu, to znaczy sygnał tego zapisu to jest hit.
Nie wiem, czy powiedzieć, pamiętacie, jak ja tu zmęczyłem, czy jeszcze nie, nawet nie wiem, jak, nie, jestem dopiero Nepal wyżej dostał. Czekajcie. Wiem, po co to jest, dobra, kumam. Using her new abilities, tak. Wiem, o co w tym chodzi, mamy to zdobyć. Dobra, no to się bawmy teraz. Wiem, o co już chodzi tutaj, w końcu wiem, tak. I tutaj mamy te tory do zrobienia i tu w ogóle jest hit. O, to tak ładnie zaznacza, jeny tym zaznacznikiem, tego się nie spodziewałem. Totalnie, to jest naprawdę niesamowite. Dobra, łapaj się. I teraz action and jump. Dobra. Dobrze, to jest bardzo... Jeny, jeny. Dobra, do tyłu. I tu mamy problem, pierwszy numer. W ogóle piszą, czy trudność średnia. Dobra. Dobra, trzeba się bujać. Dobra, i teraz trzeba skoczyć. Ładnie, dobra. Mamy apteczkę. Ładnie w ogóle są tutaj te modele tego wszystkiego. Widzicie, tutaj mamy health packi. To naprawdę się ktoś postarał. Tutaj mamy game progression. Możemy wejść w to w sumie. Nie ma problemu. Możemy zapisać sobie, wczytać. Mamy statystyki. Jest 20 brązowych, 8 srebrnych, 3 złote. To też jest fajne. One nawet w procentach mi piszą, ile zrobiłem. I tutaj są takie rewards info, to wygląda po prostu. Mam nadzieję, że są... O nie, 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 dobra, zapiszemy się oczywiście. Na F5 jest skrót do save game'u, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, zapiszemy się, bo jak spadnę, to wiecie, nie chcemy spadać. Właśnie. Nie ten przycisk nacisnąłem, co trzeba. Dobra, chodź tutaj, tutaj. Dobre wyczucie miałem z tym zapisem w ogóle. <laughs> Było ciężko. Dobra, i hopaj, hopaj. Teraz hopaj tutaj, hopaj tutaj i się przekręcaj, przekręcaj. Przekręcaj jeszcze raz, okej, dobra. Dobra, i teraz delikatny hop do przodu, ładnie. I teraz mamy tutaj przycisk. Ten znaczek w prawym dolnym się ładnie pokazuje. A, to się otwiera, o, jak fajnie. Tak, dobra, i teraz można to zakończyć w sumie. Czyli tu mamy dwie rzeczy do zrobienia. Dobra, to kaczemy na główkę do wody oczywiście. To możemy sobie spróbować po tego pójść, albo na końcu po tego pójdziemy, dziada. Możemy na końcu, mnie nie się to za bardzo śpieszy. I nie mam za bardzo wymogów kiedy po tamto podejść. Dobra, ładny skok zrobimy i teraz idziemy tutaj, tutaj, tutaj. Tu, tu. Od razu skacz, od razu skacz, skacz. Dobra, teraz robimy tak, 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 tak i do tyłu. Hop, hop.
I skok, ładnie się udało, dobra. I teraz bym się tu zapisał. Okej, w sumie. To nie jest jakiś ciężki moment, jeżeli być szczery. A na tym samym slocie. Nie ma się co. Nie ma się co przejmować tym. I teraz tutaj właśnie ja to, żem doszedł tutaj, bo sobie schrzaniłem. Właśnie, bo to jest ta, ja skoczyłem. Dobra, tu mamy tam krawędź. To tu bym się bardziej zapisał niż tam, jeżeli być szczery. Dobra, zapisik oczywiście. Jeny, jeny. I idziemy dalej, tak jest. W klasyki jeszcze nie grałem na swoim kanale, ale... <laughs> Ale customy już na których są podstawie robione, to już się nagrywa. Dobra. I mamy to. No, naciśnij to. Dziękuję. I mamy przejście podwodne otwarte, a więc będziemy tam zaraz się wybierać, tylko naszym celem jest zdobycie tego na górze. Tylko nie wiem czy... Bo pisałem to jednak jako nasz główny cel, a więc nie wiem czy jest to... Ładnie wymagane w sumie. O, czekajcie, tam coś widzimy. Dobra, ładnie się obróć. Zeskocz i o to chodziło właśnie. I tu mamy coś, pewnie to jest wybijające dziadostwo, bo to wygląda jak trampolina. Tak wygląda, ale czy jest? O, nie jest. Nam każą tam to zdobyć. No stąd bym raczej tu nie doskoczył, nie ma szans raczej. Dobra, to płyniemy pod wodę w takim bądź razie. Zostanę tam na górze na wszelki wypadek. Kurde, wpływaj. <laughs> Standardowe problemy. Larowe. Basen. Albo i nie. Tu jest jakieś to sekretne przejście. O, klucz tutaj potrzebujemy. Dobrze wiedzieć, że klucz jest potrzebny. Dobra. Dobra. Spoko. I idziemy sobie tutaj. Trophy room. Trophy room. Czy ono nie jest chyba. Nie. Nie, ono nie jest oryginalnie w grze. O, jakie ładne te trofea są w sumie. Ciekawe mnie, jak rozwiążą tutaj sprawę Excalibura, bo to jest dopiero Chapter 1, czyli zawiera, jak widzieliście, tylko do Japonii. <gasps> Nie wierzę. Nie wierzę, serio? Kurde. Ale najpierw sobie chodźmy poczytać. Koteczki! <gasps> Ja już kocham ten custom. Dobra, bo się zbadżę i co jeszcze będzie? Koteczki! <gasps> Jakie ładne koteczki są tutaj, dobra. I tu mamy oczywiście Artefakty z trójki, mojego ulubionego klasyka, które ma DLC również do siebie, które postaram się ograć, bo posiadam. Oczywiście. Postaram się ograć je też. Jen, jak to ładnie wygląda, to się tak ładnie kręci jeszcze. Nie wierzę, artefakty z trójki i fragmenty tego meteorytu. Dobra. Ale teraz czas na prawdziwy hit. Ta, może z rozbiegu bym skoczył. Choć sprawdziłbym jeszcze, czy tutaj czegoś nie ma. Bo wyjść się da bez problemu, ale tu mamy tamto, co nie? I tamto jest zbyt ważne. Jakby, uwierzcie mi, jakby nie było tutaj tej dziury w tym, to bym nie zauważył tego w ogóle. Znaczy to jest do usunięcia i to jest jego cel. Nie gadajcie, że to jeszcze będzie się wracało do góry. Wow. To jest nowy kostium i Gdzie to się otworzyło? Gdzie to się otworzyło? Chyba tam na górze, co nie? Są nowe kostiumy. Ciekawe, jak je będzie można zmieniać, o to mi też się rozchodzi, bo pisały, że jest ich wybór jeszcze. Tu jest kostium Lary. New Outfit Unlocked, Legend Union Jack. We Change... <gasps> Serio? O, dobra, już kocham tę grę. <laughs> I jeszcze kot miał, czemu nie? <laughs> Ojeju, kocham, kocham, po prostu kocham. Mamy Wenecję. O, jak fajnie. Mam nadzieję, że nie jest za głośno gra, by the way. Bo nie wiem. W sumie. Kurde. Ale jaja. Mamy strój. Wow. Jestem zakochany po prostu. Niby to jest chapter 1, czyli jeszcze niepełne, ale... Nie wierzę go. Shotgun, Magnum, Uzi. Co wy gadacie? O, i kluczyk. O, Dagger of Xian nawet jest. O, i traptorki, wilczki. O, przecież to wygląda niesamowicie dobrze. Kurde. Ej. Wow, jak to te rzeczy? Mam te pistolety nasze. O, bo ona ma te legendowe, a to są te klasyczne, klasyczne bronie. Więc jedyneczki, jedyneczki. Dobra, tu mamy kluczyk, jak widzimy. Basement key. Czyli tam idziemy teraz. Dobrze, na spokojnie. Możemy się w sumie zapisać, bo dawno się nie zapisywałem w sumie. <laughs> A więc możemy się zapisać. Wątpię, że tu na nas coś wyskoczy nagle. Ale kto wie, kurde, zakochałem się w tej grze. Sorry, ale to jak ja zobaczyłem, że to jest ta gra i jeszcze demake, to w ogóle... Nie, to będzie miłość, to jest miłość pierwszego wejrzenia. Teraz jak się... Czyli są te... O, jak fajnie, dobra. Basement key. Otwórz. Wsadź, wtryń. Wtryniaj. Wow. <gasps> No nie wierzę, jeszcze języczka zrobili, kurde.
A, bo to jest do wysunięcia. Dobra. To spadamy. Ogólnie, jak wiecie, normalnie to trochę inaczej wyglądało, ale nie szkodzi, jeżeli to tak wygląda. Naprawdę, i tak. Tu jest tylko winda jeszcze, o jak fajnie. Aha, i może da zmiażdżyć pewnie. Dobra. I mamy. Ciekawe, czy to koniec tego. Wow. Nie, jestem zachwycony tym Tomb Raiderem aktualnie. Tym customem. W ogóle customy są fajne do ogrywania, będziemy się nimi bawić. Bo to moim zdaniem fajny pomysł na serię też jest. I jest to no, niesamowite, cię dobrze zrobione. <gasps> I to wszystko. The Crash, powiem. O, nie znam dokładnego. O, następnego dnia Lara Croft przybywa do Boliwii. <gasps> Boliwia, tak jest. O! <laughs> Ja się cieszę. Treasure Hunta też sobie zrobimy. Jak to pięknie wygląda w ogóle. Niby pikseloza, ale... I z dzióbki wypada tutaj. O Jezu. I zaczynamy w wodzie poziom. Dobra, to jak zaczynamy w wodzie, to przeszukajmy sobie wodę w takim bądź razie. Wow. Nie, chyba nic tutaj nie widzę, kurde. Muszę się dobrze rozglądać, to nie jest jakiś very hard ani challenging. O, brązowy sekret mamy, jak fajnie. O, i nie trzeba będzie tylko pewnie wchodzić, bo się kręcą. Choć obiekty też mogą się kręcić. Dobra, tu mamy wypłynięcie. Skorzystamy z tego. Brązowe są najłatwiejsze do znalezienia. A więc od razu mówię.
Je cherche certaines reliques depuis pas mal de temps.
Zipa i Alistera chyba tutaj nie będzie moim zdaniem, ale to jest tylko moje zdanie chwilowe, nie wiem. O, brakuje jego, będzie brakowało mi. O, tam mamy srebrny jeszcze na górze, tylko jakbyś tam dostać. Czekajcie. Czy na to można wejść? W jakikolwiek sposób, czy to jest nie... To nie jest niewchadzalne, to jest wtapialne. Dobra, rozumiem. Czyli tam będziemy kombinować jakoś, żeby... A, jest szparka, dobra. Też nie jest aż tak skomplikowane, dobra. To chodźmy sobie tu w to. Jesteś pewna, że tam skoczysz, Laro? Wow. I tu mamy jakieś te drzwi. A, widzicie. Ciekawi mnie jeszcze, jak to się zbiera bardzo. Dobra. To jest skok, który trzeba wycyrklować. Temple of Tiwanaku, tak jest. Dobra. Tak. New outfit unlocked. O, właśnie mamy te... Mamy te. Wardrobe, właśnie. Legend Brown, Legend Pink, Unlockable.
Legend Union Jacka mamy. Dobra, weźmiemy sobie Legend Brown, chyba że w tym jesteśmy standardowo. Chyba byliśmy w tym standardowo. Weźmiemy sobie Legend może Blue? O, kurde, zarąbiście. Spodziewałem się, że można coś takiego zrobić, ale jestem naprawdę szczęśliwy, że w customach zrobili takie niesamowite rzeczy. Dobra, tam na górze trzeba będzie dostać jakoś. Teraz trzeba tam wrócić tam. To nie jest trudny skok w sumie, ale się zapiszemy. Kurde, w każdej sekundzie można się przebrać, to jest niesamowite. Wygląda jak ściana, po których można się wspinać, ale mogę się mylić. Nie można się wspinać jednak. Jeszcze za wysoko jest troszeczkę. To trzeba jakoś ruszyć. Nie mamy, nie, bo to normalnie na tym grapplu się robiło. Może jest tutaj gdzieś jakoś niżej gdzieś. Tam ta tekstura wygląda w sumie inaczej trochę tego. O! Widzu chyba. O! Tu są szparki. I to nie było to, co widziałem. Dobra, ale to jest nieważne. Dobra, na górę najpierw. I teraz w lewo, w lewo, obrotka, lewo i góra. Tak jest. Dobra, tu mamy ten... Ja się lepiej zapiszę, bo ja stąd spadnę, coś czuję zaraz. Okej. I wykonamy sobie skok z shifta. To był głupi pomysł. To trzeba być idealnie wycyrklowany i ten skok jednak. To jest jeden z tych skoków. Dobra, najbardziej do tego. Tu się troszeczkę w lewo poobracamy. Do przodu, skok i łapki łap. Dobra. Tak jak łapki łap już są, to jest już wszystko. Wątpię, że uda nam się wrócić tą samą drogą, a więc... Ale mamy srebrny sekret, tak jest. Ciekawe, jak tutaj w tym pisze sekrety. 1, 1 na 8, a o! Jeszcze procenty są. Reward info. A na ile jest, dobra. Będziemy sobie to wszystko obserwować. Dobra, teraz pytanie moje, zapiszę się. Tu na tym samym slocie i spadamy na dół. Tam na górze dźwignia widziałem. Dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. Aha, bo to muszę... To jednak tak nie zrobię, o nie. Po co ja spadłem, wyskoczyłem do wody? Bez sensu ja to zrobiłem. W ogóle bez sensu. Panowie, halo. Panowie i panie w sumie. Jakby na to nie patrzeć. Albo sami panowie. Nie no, panowie i panie.
Dobra. Na górę, skakaj. I teraz chodź tutaj, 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 tutaj i patrzymy, czy nie ma żadnych... <gasps> Jest skrzynka do niszczenia. Kurde. Te lampy odzorowali również. Dobra. Na Z się kucało, dobrze pamiętam. Dobrze, to nie dobrze pamiętam, tylko dobrze sobie ustawiłem, halo. Dobra, apteczka znowu. Fajnie, że jest tutaj jeden rodzaj apteczek tylko. Podoba mi się. Health trzyma mnie. No, to była maksymalna ilość w legendzie. Mam nadzieję, że to dadzą mimo wszystko więcej. <gasps> I przejście się otworzyło. Raczej tutaj sekretów więcej nie wątpię, żeby były. Chyba że będzie jakaś dziurka. Tutaj gdzieś, zaraz sobie zobaczymy. Nie, tu nie będzie sekretów więcej, dobra. A więc chodzimy na dół. Ciekawe mnie, czy jak zrobią te Excalibura. Czy w ogóle zrobią Excalibura. Wow. <laughs> Będę patrzył na wszystko, żeby wszystko znaleźć w ogóle. O. I głaz do popchnięcia. I pewnie spadnie na dół, tak jest. O. Wow. Nie chciałbym chyba tam spadać mimo wszystko. Fajnie to wygląda, kurde. Nie ma niczego na dole, nie ma niczego na dole. Dobra. To się robi tak, tak, zapisik najważniejsze. I wielki skok z wielkim łopandem. Dobra, trochę niżej się opuścimy. Choć popatrzyłbym sobie, czy czegoś w okolicy nigdzie nie ma. Ale tu wątpię w to akurat, nie? Jeszcze mogę się obrócić i zobaczyć, czy tam na górze niczego nie było, ale nie. Nie było mimo wszystko. Dobra. To możemy iść dalej i tu bodajże, żeby tu zejść, to trzeba było sprintem to zrobić, co nie? Co nie? Właśnie. I tu się. Dobra. Nie podoba mi się to za bardzo. O, będzie trzeba trochę napierdalać sobie mimo wszystko. Czekajcie, za plecy. Kurde, dobra, oni pozostawiali coś, bo tutaj z nich ciała znikają, tak jak w legendzie, więc jest ładnie odzorowane. <laughs> Nie, po prostu taka mechanika gry jest. A, tu niczego nie było. Dobra. Szukamy sobie, czy tu w okolicy niczego nie ma. O, jest szparka. To zaraz do niej sobie wejdziemy. Tam na górze też coś jest. Na górze jest przejście, żeby wchodzić coraz wyżej. Kurde, nie wiem. Dobra, w szparkę najpierw chodźmy. A, tylko apteczka jest, spoko. Nie zabrali mi tak dużo zdrowia, nie. Dobra. To nie ma sensu się leczyć. To była jedyna, co tutaj widziałem w sumie.
Wchodzimy sobie tutaj na to. Trzeba tam na górę wejść w takim bądź razie. No, nie ma innego wyboru. Mostek jest jakiś nad nami, co wy gadacie? No faktycznie mostki są. I tam jest takie coś. I tam pewnie jest sekret po tamtej stronie. Ja coś tak czuję. Że tam jest sekret, po prostu musi być. Albo srebrny, albo brązowy. Kurde, tu brakuje takiego brązowego sekretu. No nie wiem, nie wiem. Co to będzie, co to będzie. Chyba, że coś pomijam. Też jest duża szansa, że coś pomijam. Wątpię, że znajdę sam wszystko. Ale chciałbym najbardziej złote znaleźć, tylko nie wiem, czy mi się uda. Się zapiszę, a na tym samym slocie. Wiem, że to nie jest skok śmierci, tylko jakbym spadł, to przynajmniej będę miał jakiś moment, w którym mogę się na spokojnie wczytać. Dobra, na górę, na górę, na górę, na górę. I teraz do tyłu powiadacie. Czy was coś udało się? Nie wierzę w to. Dobra, jest nasza. Dobra, zapiszmy się. Tam mamy światełko. Tam mamy tam. A tu jest ten sekret brązowy. Tam, a, czyli tam jest przejście główne mimo wszystko. Dobra. Hop, hop. Może z tymi skrzynkami dało się coś zrobić. Czy idziemy sprawdzać, czy nie? Dobra, tu nadal się nie da po tym chodzić. Dobra, rozumiem. Kto do mnie strzela? Możesz kamerą chociaż pokazać, gdzie on jest, dziękuję. Bo mnie zaraz zastrzeli prędzej niż ja go obejdę. No i ładnie, dobra, mamy go pokonanego, tylko trochę oberwałem. O, tu możemy sprawdzić, czy coś się da z tym zrobić. Bo zestrzelić wątpię metal, no nie, nie da się nic z tym zrobić, dobra. To dobrze wiedzieć. Okej. Tu mamy ten mostek zerwany. Jak fajnie, to jest z dźwignią w ogóle wszystko. Fajno, fajno. Zarąbiście, ej, podoba mi się to bardzo. No. F5, save, dobra. Dobra, dziękować. I sobie zbieramy sekrecik nasz. Możemy sobie skoczyć tam, chyba że tutaj gdzieś coś jeszcze innego jest. Dobra, nie ma. Czyli skaczemy sobie tutaj. Tamto się znowu zapiszę. Normalnie zapis za zapisem. No ale jak tak gra wymaga, to tak gra wymaga i za to nie poradzimy. I wchodzimy do środeczka. O, mamy 25 minut dopiero tylko. Dobra, na spokojnie. Się zapisałbym tutaj mimo wszystko, wiecie? Czekajcie. O! MG4 15 Submachine Gun. Pokażcie, jak to wygląda dokładnie. Wow, 110, wybieramy. Wow. Wow. Tam na górze ktoś jest, dobra, zaraz do niego dojdziemy.
No strzelaj, strzelaj. No nie tam. O nie. Ach. Nie pamiętam, skąd na apteczkę. Wow. Ale to jedzie grubo. Dobra. Weźmy sobie apteczkę chyba. Albo sobie zapiszmy, jak będzie następna walka, to sobie wezmę apteczkę. Wow, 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 wow. Widzicie, ile tu jest przejść? To jest jako dwójka, dobra, fajnie. Wow. To jest za dużo przejść dla mnie, żebym być szczery. Dobra, najpierw sprawdzimy tą część i pójdziemy sobie w te części boczne. Mimo wszystko. Kurde, trochę amunicji do tego zjadło mi mimo wszystko. Ale tu było dosyć sporo przeciwników, a więc też dobrze, że to wzięliśmy. Okej, tam jest jakieś przejście dalej. Wiecie co, to jest tylko karton do zepchnięcia. Z dołu pewnie też by się dało to zepchnąć, ale weźmy sobie od tej strony to zrzućmy. Srebrny sekret jest tutaj. Wow. Dobra, to jak już tutaj jestem w tym miejscu akurat, nie? Kto by się spodziewał, że w takim miejscu srebrny sekret znajdziemy? Kurde. Ile już my tego mamy? Statystyki. 2-2. Dobra, dobrze. Okej, dobra, jeepy sobie przeszukamy. Widzę, że tam to jest zamknięte w ogóle. Okej. Kluczy dwóch potrzebujemy zebrać. Dobra, to jest dobra informacja. Bardzo dobra. Potrzebujemy dwa klucze zebrać. O. Z apteczką, fajnie. Akuratnie to jest fajnie, że z apteczką. Dobra, ładnie. Mamy kolejny brązowy. Dobra, możemy się zapisać. I iść dalej. Już wszystkie miejsca do zapisu zużyłem, fajnie. O nie. Dobra, to jest tylko jeden, to nie będziemy marnować na niego akurat amunicji. I przeszedłem się dołem mimo wszystko, bardziej mnie kusi. Ło, to był hit w ogóle. O nie, nie, nie żartujcie sobie ze mnie. O Jezus Maria, tylko nie to. O jeny. To jest klucz. Daleko tego. Dobra, zapiszmy się.
Wiem, że się nie leczę. Dobra. Oczywiście za daleko przeszłem. O Jezu. No, przydałoby się wyleczyć. Nie wiem, co to zrobiło i chcę... A nie, to nie było nic jednak. Wyłączyło to, dobra. I mamy klucz. O to chodziło. Temple Key, 1 z 2, dobra. Fajnie. Ona tu w ogóle strzela, nie wierzę. Dobra, ale nie ładujmy. Jak to wyłączyliśmy, to nie marnujmy na to amunicji, okej? Dobra, tu mamy apteczkę. Kurde, zażyłbym ją mimo wszystko. Dobra, jeszcze nie zginąłem, to jeszcze nie zażywamy. <laughs> Może się uda na takim pyrtkowym zdrowiu to przejść. Dobra. Ale już dobijamy do pół godziny prawie. To bym zakończył mimo wszystko w tym miejscu. Sobie przed wyjściem tutaj zakończmy sobie, o, w tym miejscu może, o. Tu w rogu tak ładnie, o. Tylko sekretu tu żadnego nie było. Czekajcie, jeszcze sobie na sekret popatrzę, czy faktycznie tutaj nie ma szans zbytio sekreta. Niby szparki. Ale chyba nie, chyba że zniszczenie tego. Dobra. Jezu, wystraszyłem się, że wstaję. Dobra. To ja sobie idę w nasz kącik i tu sobie zakończymy odcinek. Dobrze. A więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do następnych. Trzymajcie się. No i cześć. Pa, pa!